Witajcie na kanale BajkoPrzygody. Czas na kolejną piękną bajkę.
Kotek Psotek i przebiegła myszka. Mały kotek o imieniu Psotek obudził się jak zwykle, gdy tylko pierwsze promienie słońca wpadły przez okno do kuchni. Leniwie przeciągnął się na miękkiej poduszce, na której najczęściej spał, po czym rozejrzał się dookoła. Psotek uwielbiał poranki, ponieważ kojarzyły mu się ze śniadaniem, a śniadanie z kolei oznaczało, że coś pysznego pojawi się na stole. Właścicielka Psotka, pani Zosia, dbała o to, żeby jego brzuszek był zawsze pełny. Ale dla Psotka jeszcze większą radością od porannych smakołyków były codzienne figle. Mały kotek pomyślał, że już najwyższy czas na nowe psoty. Najpierw postanowił zabawić się firanką. Podskoczył i zaczepił się pazurkami o delikatny materiał, wspinając się coraz wyżej i wyżej. Psotku! Zawołała pani Zosia, która właśnie zorientowała się, co się dzieje. Zostaw firanki w spokoju. Ale Psotek był już na samej górze, trzymając się firanki niczym rzep. Jednak niespodziewanie jego małe łapki zaczęły tracić przyczepność, a on zjechał w dół niczym po zjeżdżalni. Na końcu tego firankowego zjazdu czekała na niego jednak niemiła niespodzianka. Wylądował z pluskiem w miseczce z mlekiem, którą pani Zosia postawiła dla niego wcześniej na podłodze. Mleko zachlapało wszystko dookoła, a najbardziej lśniące futerko Psotka. Pani Zosia nie była zadowolona z tego, co zobaczyła, zwłaszcza że podłoga była świeżo umyta. Jednak nie umiała długo gniewać się na swojego psotnika. Gdy tylko kotek wysuszył futerko i napił się mleka, ponownie ruszył na poszukiwanie przygód. Wskoczył na kuchenny stół i zauważył coś ciekawego. Wielką tacę, zapełnioną świeżo upieczonymi babeczkami. Pachniały i wyglądały bardzo zachęcająco. Psotek wprawdzie nie jadał takich rzeczy, ale miał inny pomysł. Rozejrzał się, czy pani Zosia przypadkiem go nie obserwuje, a potem delikatnie trącił łapką jedną z babeczek. Najpierw ostrożnie, potem trochę mocniej, aż w końcu babeczka sturlała się ze stołu i wylądowała na podłodze. Psotek zamruczał z zadowoleniem. Był z siebie bardzo dumny i postanowił kontynuować. Po kolei trącał kolejne babeczki, zrzucając je ze stołu, a gdy na tacy zostało ich raptem kilka, do kuchni weszła pani Zosia. O nie! Zawołała. Psotku, co też przyszło ci do głowy? A Psotek spojrzał na nią z niewinną minką, jakby chciał powiedzieć, to na pewno nie ja, babeczki spadły same.
Pani Zosia westchnęła z niezadowoleniem. To miał być poczęstunek dla gości, których dziś zaprosiłam. Oj, psotku, psotku, mam nadzieję, że masz już dosyć figli na dziś. Kotek zamruczał, choć nie miał zamiaru składać żadnych obietnic. Gdy nadszedł wieczór, pani Zosia przygotowała salon na przyjęcie gości. Ustawiła na stole filiżanki, dzbanek z herbatą i świeże ciasto, które upiekła po katastrofie babeczkowej. Psotek siedzący pod stołem poczuł, że to idealny moment na kolejne igraszki. Goście zaczęli się schodzić. Byli to sąsiedzi z okolicy, pan Leon, pani Marta i kilka innych osób. Wszyscy usiedli wygodnie i rozpoczęli ożywioną rozmowę. Psotek przyglądał się im spod stołu i zastanawiał się, jaki żarcik byłby najbardziej zabawny na tę okazję. Aż w końcu wpadł na psotny pomysł. Zauważył, że pani Marta pozostawiła swój długi, wełniany szal bez żadnej opieki. Leżał przy niej, na krześle obok i zachęcał do zabawy. Psotek zaczął delikatnie pociągać go łapką, aż w końcu szal zjechał z krzesła i zaczął pędzić po podłodze ciągnięty przez niesfornego kotka. Był tak długi, że sam Psotek stracił w końcu nad nim panowanie i zaczął się w niego zawijać jak naleśnik. Goście zauważyli, co się dzieje i przerwali rozmowę zaciekawieni wyczynami kotka. Och! Zawołała pani Marta. Co on wyprawia z moim szalem? Tymczasem Psotek, idealnie owinięty szalikiem, spojrzał na wszystkich gości swoimi niewinnymi oczami. Przez chwilę zapadła cisza, a potem wszyscy wybuchnęli śmiechem. To stworzenie jest niesamowite, zaśmiał się pan Leon. A pani Zosia tylko pokręciła głową i uśmiechnęła się niepewnie. Z nim nigdy nie jest nudno, powiedziała. Kolejny dzień w domu pani Zosi był spokojny, przynajmniej na pierwszy rzut oka. Świeże powietrze wpadało przez uchylone okno, a promienie słońca rozlewały się po podłodze, tworząc ciepłe plamy, w których Psotek uwielbiał się wygrzewać. Po wczorajszych psotach był w wyjątkowo dobrym humorze. Wskoczył na parapet, zwinął się w kłębek i postanowił powspominać przygodę z szalikiem pani Marty, gdy nagle coś przykuło jego uwagę. Zauważył mały cień przemykający po pomieszczeniu. Psotek zamrugał z zaciekawieniem. Czyżby mu się przewidziało? Ale cień znów się poruszył. Tym razem dało się dostrzec małą, szarą kuleczkę, która szybko przebiegła po podłodze i schowała się za szafką. Była to mała myszka. Oczy Psotka rozbłysły z radości. Nigdy wcześniej nie widział myszy w domu pani Zosi. To było coś nowego i ekscytującego. Coś, czego nie mógł przegapić.
Bez chwili namysłu zeskoczył z parapetu i podkradł się bliżej szafki. Przycisnął brzuszek do podłogi, wyostrzył wszystkie zmysły i czekał nieruchomo, wypatrując odpowiedniego momentu. Myszka była jednak szybka jak błyskawica. Wybiegła zza szafki i popędziła do wyjścia, ale Psotek nie zamierzał dać jej uciec. Wystartował jak strzała, jednak jego łapki zaczęły ślizgać się po gładkiej podłodze. W ten sposób zamiast złapać myszkę, wpadł pod stół i wywrócił leżącą tam pustą miskę. Metalowa miska wydała z siebie cichy brzdęk, co ostatecznie wypłoszyło myszkę. Psotek zdążył zauważyć jedynie jej cienki ogonek znikający za drzwiami prowadzącymi do ogrodu. Niezrażony pierwszym niepowodzeniem, kotek postanowił kontynuować pościg za małą uciekinierką. Gdy tylko wybiegł na zewnątrz, zauważył, że myszka zmierza w stronę drewnianego płotu. Jej małe łapki szybko przeskakiwały przez nierówności terenu, a ogonek wił się jak cienka nitka. Psotek przyspieszył i miał wrażenie, że jest już blisko celu. Nagle jednak, zamiast złapać myszkę, wpadł z impetem na coś, co pojawiło się nie wiadomo skąd i było tak samo puchate jak on. Psotek otrząsnął się po tym niespodziewanym uderzeniu i ze zdumieniem odkrył, że wpadł na innego kota, który wyglądał trochę inaczej niż on. Miał rude futerko z białymi plamkami na łapkach. Jego oczy błyszczały zielonym światłem, a długi ogon unosił się wysoko w powietrzu. Przez chwilę dwa kotki patrzyły na siebie z mieszaniną zaskoczenia i ciekawości. Nawet myszka zatrzymała się na chwilę, by zorientować się, kto właściwie ją goni. Psotek pomyślał, że warto byłoby się przedstawić nowemu znajomemu. Jednak zanim zdążył się odezwać, rudy kot wystartował za myszką, zostawiając go daleko w tyle. Psotek nie mógł uwierzyć własnym oczom. Jak to? Przecież to moja myszka! Bez chwili namysłu ruszył za rudym kotem. Teraz pościg stał się czymś więcej niż tylko gonitwą za myszką. To była rywalizacja. Myszka biegła co sił w małych łapkach, a za nią dwa szybkie koty. Jeden czarny z białą łatką, a drugi rudy z błyszczącymi zielonymi oczami. Sprytna myszka skręciła w stronę kompostownika, a później skierowała się w kierunku starej beczki stojącej przy płocie. Psotek momentalnie zwolnił, próbując zatrzymać się na czas. Niestety nie udało mu się wyhamować i wpadł wprost na beczkę, która zachwiała się i przewróciła, wysypując na ziemię suche liście. Psotek wylądował w stercie cienkich gałązek, a myszka wykorzystała całe zamieszanie, by czmychnąć za szopę.
Psotek otrzepał futerko i spojrzał w stronę swojego kociego rywala i postanowił powiedzieć mu, co myśli o jego zachowaniu. Gdyby nie ty, nie musiałbym tak przyspieszać i nie uderzyłbym w tę beczkę. Kim ty właściwie jesteś i jakim prawem gonisz moją myszkę? Zamruczał, siadając na stercie liści. Rudy kot spojrzał na niego uważnie, przeszywając go na wskroś swoimi zielonymi oczami. Mam na imię Roki, odpowiedział w końcu. I obserwowałem tę myszkę już od dłuższego czasu, jeszcze zanim weszła do twojego domu. Psotek zamrugał. Nigdy cię tu nie widziałem, powiedział podejrzliwie. Bo mieszkam tutaj od niedawna, odparł Roki. Wprowadziłem się tydzień temu do domu za płotem. Psotek odwrócił głowę w stronę podwórka za drewnianym ogrodzeniem. Faktycznie, od kilku dni widział tam ludzi, którzy coś przestawiali i wnosili kartony. Ale nigdy nie pomyślał, że mogą mieć kota. Czyli teraz będziesz tu mieszkał? Zapytał. Tak, potwierdził Roki. A jeśli będziesz miał ochotę na wyścigi, to wiedz, że jestem najszybszym kotem w okolicy. Psotek prychnął i pomachał ogonem. Najszybszym? To się jeszcze okaże, powiedział pewnym siebie tonem, patrząc na Rokiego wyzywająco. W takim razie może mały rewanż? Zaproponował rudy kot. Psotek spojrzał na niego z błyskiem w oku. Czyżby właśnie znalazł nie tylko rywala, ale też nowego towarzysza swoich psot? Ale zanim zdążył sobie odpowiedzieć na to pytanie, coś poruszyło się przy szopie. Najwyraźniej mała szara myszka pomyślała, że już jest bezpieczna i postanowiła wybiec z ukrycia. Ale dwa koty tylko na to czekały i w tym samym momencie rzuciły się do pościgu. Jednak i tym razem cała akcja zakończyła się spektakularnym niepowodzeniem. Psotek i Roki, zmęczeni szybkim biegiem, postanowili chwilę odpocząć. Usiedli obok siebie przy starej beczce w ogrodzie. Słońce chyliło się ku zachodowi, a ciepłe światło tańczyło na ich futerkach. Myszka, choć bardzo malutka, znów im umknęła, ale oni nie chcieli dać za wygraną. Jestem pod wrażeniem szybkości, z jaką ona biega, westchnął Psotek. Zawsze uważałem, że w okolicy nie ma nikogo szybszego ode mnie. Roki przeciągnął się i polizał swoją łapkę. No cóż, ja myślałem w ten sam sposób o sobie, a tymczasem mała mysz przechytrzyła nas obu. Psotek popatrzył w stronę swojego domu, zastanawiając się nad tym, co można by wymyślić, żeby wreszcie ją złapać. Może musimy wykorzystać odrobinę naszego kociego sprytu? Zaproponował. Roki uniósł wąsy z zaciekawieniem.
Zainteresowałeś mnie, Psotku, mów dalej. Zachęcony Psotek kontynuował. Zrobimy tak, zastawimy na myszkę pułapkę. Pani Zosia mówiła mi kiedyś, że myszy uwielbiają ser. I to on będzie naszą przynętą, a kiedy myszka zwabiona jego zapachem się pojawi, my będziemy na nią czekać. Roki uśmiechnął się łobuzersko, ponieważ ten plan bardzo mu się spodobał. Dwaj nowi przyjaciele ruszyli w stronę domu Psotka, by wprowadzić w życie swój najnowszy pomysł. W środku jak zawsze było miło i przytulnie. Dookoła roztaczał się zapach świeżo ugotowanej zupy, a na parapecie w kuchni stał kosz z owocami. Psotek spojrzał na Rokiego i porozumiewawczo mrugnął okiem. Przygotujemy dla myszki tor z pysznościami, a na jego końcu umieścimy kawałek sera. Najpierw weźmy jedną pomarańczę. Jest ciężka, ale jej zapach może zachęcić myszkę, powiedział Psotek, wskakując na stół. Później zwędził ze spiżarni kawałek wędliny, suchą kiełbaskę i kilka orzechów. Wszystko szło nadspodziewanie dobrze. Psotek gromadził zdobyte smakołyki na podłodze w kuchni, a zadaniem Rokiego było przeniesienie ich do salonu. Żeby tylko pani Zosia się nie zorientowała, wymamrotał Psotek, kiedy Roki przesuwał kiełbaskę po podłodze. Ale jeśli chce się złapać sprytną myszkę, trzeba się trochę natrudzić. Kiedy wreszcie w salonie pojawił się smakowy tor przeszkód, biegnący od owoców przez kawałek kiełbaski, aż po szeleszczące bibeloty skradzione z kosza na gazety, dwa koty usiadły zmęczone obok siebie. Wciąż czegoś mi tutaj brakuje, mruknął Roki. Zaraz, zaraz. Zapomnieliśmy o serze. Właśnie w tym momencie do salonu weszła pani Zosia. Psotek stanął w bezruchu, a Roki odskoczył za fotel, żeby nie zostać zauważonym. Psotku, co się dzieje? Spytała pani Zosia, rozglądając się po pokoju. Psotek szybko postanowił odwrócić jej uwagę. Zaczął udawać, że przeciąga się na dywanie ze zmęczenia. Na szczęście pani Zosia nie zauważyła smakowitych skarbów poukrywanych w zacienionych kątach salonu. Ach, widzę, że się wylegujesz. Uśmiechnęła się i wyszła z powrotem do kuchni. Roki natychmiast wysunął się zza fotela. Uf, o mały włos. Westchnął cichutko. Teraz szybko, biegnijmy po ser, zanim pani Zosia znowu przyjdzie.
Psotek ostrożnie zajrzał do kuchni. Na szczęście pani Zosia była zajęta zmywaniem naczyń i nie patrzyła w stronę lodówki. Kotek bezszelestnie przemknął obok niej, wślizgnął się za uchylone drzwi do spiżarni i wskoczył na stół. Z ulgą odkrył na nim piękny kawałek żółtego sera owinięty w papier. Psotek złapał go w pyszczek i niezauważony przez nikogo wrócił do salonu. Teraz zbliżał się kluczowy moment. Psotek i Roki rozłożyli ser na samym końcu swojego smakowitego toru. Teraz chowamy się za zasłoną, zadecydował Psotek. Tam, w ukryciu, poczekamy, aż pojawi się nasza znajoma. Roki pokiwał głową i usadowił się obok Psotka za kwiecistą zasłoną. Z tego miejsca mieli doskonały widok na ser i mogli zaobserwować każdego nieproszonego gościa. Minęło kilka minut. W domu panowała cisza. Roki i Psotek zaczynali się niecierpliwić. Może ona wcale nie przyjdzie, szepnął Roki. Przyjdzie na pewno, odpowiedział Psotek z przekonaniem. Nagle kotki usłyszały ciche chrobotanie przy wejściu do salonu. Wytężyły słuch, wstrzymały oddech i w końcu ją zauważyły. To była myszka, zachęcona intensywnymi zapachami. Zgodnie z kocim planem, najpierw odkryła pomarańczę leżącą pod fotelem, którą powąchała, lecz nie była nią długo zainteresowana. Później odnalazła kiełbaskę, którą delikatnie skubnęła małymi ząbkami. Szybko popędziła jednak dalej, trafiając na porozrzucane orzeszki. W końcu dotarła do najbardziej aromatycznego miejsca. Tam, gdzie czekała na nią soczysta kostka sera. Teraz! Krzyknął Psotek i razem z Rokim wyskoczyli zza zasłony. Niestety, w tej samej chwili myszka zrozumiała, co się tutaj dzieje. Choć miała tylko ułamek sekundy, wystarczyło jej to, by chwycić ser w pyszczek i rzucić się do ucieczki. Psotek i Roki pognali za nią, lecz jej zwinność była dla nich nie do przeskoczenia. Myszka w mgnieniu oka przemknęła za komodą i wybiegła z salonu, kierując się w stronę kuchennych drzwi. Nie dam ci uciec, zawołał Roki, który włożył w tę pogoń całą swoją energię. Psotek biegł tuż za nim, starając się zachować równowagę na śliskiej podłodze. I kiedy wydawało się, że są już tuż, tuż, myszka jednym zwinnym ruchem wyskoczyła do ogrodu przez lekko uchylone drzwi. Kotki jednak były zbyt duże, by zmieścić się w tak wąskim przejściu. O nie! Jęknął Psotek. Znów nam uciekła.
Kiedy kotkom udało się nieco bardziej otworzyć drzwi, zauważyły jedynie mały szary punkcik, szybko oddalający się i znikający z pola widzenia. No cóż, powiedział Psotek, próbując przybrać pewną siebie minę. Tym razem się nie udało. Ale zobaczysz, złapiemy ją następnym razem. Roki pokiwał głową, choć w jego oczach kryło się lekkie zwątpienie. Ten pościg był bardzo wyczerpujący, przyznał, przykrywając się rudym ogonem. O tak, przytaknął Psotek, ale też ekscytujący. Dawno nie doświadczyłem tylu emocji. Koty popatrzyły na siebie i uśmiechnęły się zawadiacko. W sumie to świetnie mieć w okolicy takiego rywala, powiedział Psotek. Dzięki tobie mogłem spróbować czegoś nowego. Cała przyjemność po mojej stronie. Chociaż... Roki zerknął w stronę drzwi, za którymi zniknęła myszka. Wciąż mamy pewne niedokończone sprawy. Psotek wstał, przeciągnął się i popatrzył w tym samym kierunku. Następnym razem to my będziemy sprytniejsi.
Dziękujemy za wysłuchanie tego odcinka. Zostań z nami na dłużej i zasubskrybuj nasz kanał.